Guciu, skąd się tutaj wziąłeś?
Przyleciałem. W ulu panuje taki hałas, że aż nam wszystkim antenki pękają. Mogę spać tu z tobą?
Jasne, zmieścimy się oboje. Okryję cię tym. Noce są chłodne o tej porze.
Nie? Maja! Zbudź się, widziałaś to?
To tylko wiatr szumi i szeleści w trawie.
A to? Słyszałaś teraz?
A, tak, spokojnie. To żołędzie spadają z drzewa. Śpij już, zamknij oczy. Spokojnie, jesteś tu pod moją opieką.
Dziękuję. Dobranoc. A masz...
Co?
Cudownie się wyspałem. Będę tu chyba częściej nocował. Lećmy do ula, bo już mi w brzuchu burczy z głodu.
Leć przodem, ja cię dogonię.
I kto tu się leni? <laughs> Wstawaj, zaczął się nowy dzień.
Co im się dzisiaj stało?
Po prostu katastrofa. Co wy wyprawiacie? O, spójrz, wszystko ci leci z łapek. Jeśli tak dalej pójdzie, nasze spiżarnie będą wkrótce świecić pustkami.